Dzień dobry, Adam Pachura, witam Państwa w programie Rozmowa na temat. Dziś Państwa i moim gościem w studio jest Ilona Kwiecień, profesor Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu. Dzień dobry, witam Panią.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zaprosiłem Panią do studia, aby porozmawiać na temat kredytów frankowych. O tym się bardzo dużo mówi. Proszę mi powiedzieć, kto to jest frankowicz i na czym polega specyfika tego kredytu?
Frankowicz to jest osoba, która najczęściej w latach 2005, 2008, chociaż oczywiście może być wcześniej, może być później, wzięła kredyt specyficzny, czyli taki kredyt, w którym zaplątano do umowy kredytowej walutę, w tym przypadku walutę, która wszystkim wydawała się bardzo stabilna, czyli franka szwajcarskiego.
Wtedy około 2 złotych.
Wtedy około 2 zł. To rzeczywiście był absolutny dołek, tak kolokwialnie można powiedzieć, jeżeli chodzi o kurs franka.
No tak, ale można było wziąć w złotówkach?
Można było kredyty brać w złotówkach. Kredyty walutowe były właściwie troszeczkę takim novum na rynku i to bardzo chętnie proponowanym przez banki z uwagi na to, że troszeczkę inaczej oceniano zdolność kredytową do kredytów walutowych. W związku z tym duża część klientów, która na przykład nie miała zdolności kredytowej do określonej kwoty przy zakupie mieszkania, żeby wziąć kredyt w złotówce, miała ją paradoksalnie we franku, czyli w walucie, której na przykład nie zarabiała na naszym rynku. I to było dość istotne z punktu widzenia banku. Poza tym oferowano te kredyty jako wyjątkowo stabilne, wyjątkowo atrakcyjne, czasami, wtedy w tych czasach z niższym oprocentowaniem również, więc to też miało znaczenie.
Wiele osób mówi, mogłeś wziąć w złotówkach, w walucie, w której zarabiasz, nie miałbyś tych problemów. Dlaczego jest w tej chwili tyle pozwów do sądu?
No to chyba trochę dwie kwestie mamy w tym jednym pytaniu. Z jednej strony, no właśnie, niekoniecznie mogłaś wziąć w złotówce, no bo na przykład nie miałaś zdolności kredytowej, w związku z tym być może nie wystarczyłoby na zakup mieszkania. To jest jeden powód. Drugi powód, jednak te kredyty były oferowane jako wyjątkowo atrakcyjne przez banki. W związku z tym, jeżeli przeciętny konsument przychodzi kupić jakiś instrument finansowy czy zawrzeć umowę z bankiem, podobnie jak z zakładem ubezpieczeń, oferuje mu się do wyboru dwa produkty i mówi się, ten jest atrakcyjniejszy, a jednocześnie jest bardzo bezpieczny i dla Ciebie będzie po prostu najlepszym możliwym rozwiązaniem, no to zakładamy, że ufam instytucji finansowej i to też był drugi powód.
Kredyt frankowy, jeżeli się człowiek zaciągał w 2005 roku, miał powiedzmy 300 tysięcy złotych do spłacenia. W tej chwili po 15-17 latach mają do spłacenia 380-400 tysięcy.
No właśnie to jest paradoks. Co jest nie tak z tym kredytem? Właściwie mieliśmy dwa rodzaje tych kredytów, denominowane i indeksowane. Jest pewna różnica techniczna między nimi. W umowie mieliśmy kwotę wyrażoną we franku, a potem wypłata następowała w złotówce, więc paradoksalnie dostaję kredyt we franku, wypłacany jest w złotówce, no i tu już kurs waluty oczywiście wpływa na to, jaką dostanę kwotę, potem ten kurs waluty wpływa na moje miesięczne raty. Drugi był jeszcze troszeczkę Trudniejszy do oceny jako kredyt walutowy, ponieważ w umowie widniała kwota w złotówce, walutą spłaty rat była złotówka, ale wszystko było i tak przeliczone przez franka, tak? Czyli mieliśmy takie troszeczkę, tak jak mówię, franka mógł nawet nikt nie widzieć, tak nie do końca sobie zdawał sprawę.
Czyli franka nikt nie widział, a...
On tam oczywiście w umowie się pojawiał, ale to oczywiście pytanie, na ile jesteśmy w stanie tą umowę czytać dokładnie. Więc to jest problem, który pojawił się w tym franku. Dlaczego się pojawiły właściwie te pozwy? Te pozwy się pojawiły dlatego rzeczywiście, że no z jednej strony oczywiście po drodze mieliśmy skok, jeśli chodzi o kurs franka i to taki, którego myślę nikt się nie spodziewał, bo frank był przedstawiany jako wyjątkowo stabilna waluta. Porównywano ją czasami do waluty już tylko chyba japońskiej. Szwajcaria w ogóle zawsze wydawała się jako taki punkt odniesienia neutralny, bogaty, tak, i też jako kraj wyjątkowo stabilny. No i gdzieś w momencie, w którym zaczęło te kursy walut rosnąć i to bardzo istotnie, no jak wiemy teraz, tak, właściwie ponad dwukrotnie, to ta wartość obciążenia się zmieniła. I problem nie jest tylko w tym, co dostrzegają na przykład teraz ci, którzy mają kredyt w złotówce, że wzrosło mi obciążenie miesięczne, bo to jest oczywiście problem, który jest na bieżąco dostrzegany. Problemem jest także to, że wzrosło tak naprawdę moje zobowiązanie wobec banku. Gdyby bank dzisiaj przyszedł i powiedział: panie Kowalski, pan już nie ma zdolności kredytowej, pan musi dzisiaj mi oddać całą kwotę, bo pan, no uważam po prostu, że nie jest bezpiecznym klientem, to na dzisiaj wyrażona wartość, którą muszę oddać, przeliczona przez tak wysoki kurs franka, rzeczywiście powoduje, że ja do tej pory właściwie to, co spłaciłam, praktycznie nie ma znaczenia. Ja muszę dalej drugie tyle spłacić wciąż do banku, pomimo tego, że przez 15-17 lat spłacam rzetelnie kredyt.
Czyli pozew zbiorowy czy indywidualny?
No, myślę, że jednak stanowczo indywidualne. Tych pozwów jest mnóstwo. W tej chwili szacuje się, że jest ich ponad 110 tysięcy już i myślę, że będzie jeszcze więcej, ponieważ właściwie w tym roku 2023 czekamy na dosyć ważne orzeczenie Trybunału Europejskiego dotyczące pozwów w drugą stronę, czyli tego, że banki chcą wynagrodzenia od kredytobiorcy w przypadku unieważnienia kredytu za korzystanie z kapitału, tak się to nazywa. No, czyli to co się też podnosi na rynku, no jednak powinieneś zapłacić instytucji finansowej za to, że udzieliła ci tej kwoty, pożyczyła ci ją. Czekamy na to orzeczenie. 16 lutego ma być już opinia w tej sprawie, a orzeczenia się spodziewamy w połowie roku. Natomiast mając na uwadze doświadczenia orzeczeń TSUE oraz doświadczenia dotyczące tych sporów na innych rynkach, bo one były i w Hiszpanii, i w Chorwacji na przykład, ono na pewno będzie prokonsumenckie, czyli takie, że bank nie będzie mógł dochodzić zwrotu tej kwoty, nie będzie mógł dochodzić wynagrodzenia za korzystanie z kapitału, z uwagi na taką troszkę politykę bardzo prokonsumencką jednak na rynku europejskim. A to orzecznictwo TSUE przyjęło, że w tym sporze tak naprawdę mamy dwie strony. Jedna to jest słaby konsument, nawet jeśli on ma lepsze wykształcenie, mniejsze, gorsze, tak? Bo oczywiście różnych mamy kredytobiorców.
To mimo wszystko te umowy były na tyle skomplikowane, to po pierwsze. Po drugie, no, sam kurs waluty to nie jest jedyny problem, ale również pojawiają się w tych umowach zastrzeżenia dotyczące tego, że bank jednostronnie kształtuje wartość tego zobowiązania, ponieważ ja nawet nie wiem, jaki kurs zastosuję. To jest decyzja absolutnie banku. Poza tym zostałam poinformowana jako przeciętny kredytobiorca z reguły w taki bardzo powierzchowny sposób o ryzyku. To znaczy z reguły mamy w tych umowach informacje takie powierzchowne, w których bank stwierdzał, jest ryzyko walutowe, może się zmienić kurs waluty, może się zmienić stopa procentowa i to wpłynie na Twoją sytuację. Kredyt udzielany był na 25, na 30 lat, ale jeżeli byśmy popatrzyli na informacje ze strony banku, no to nikt nie pokazał na przykład w takim horyzoncie, jak będzie wyglądała ta sytuacja. Nikt nie pokazał symulacji, nikt nie pokazał tego, co się działo z frankiem przed rokiem 2005, a wystarczyłoby spojrzeć na przykład na rok 2003 i różnica już była 50%, jeśli chodzi o kurs waluty, a wcześniej te różnice były czasami jeszcze większe. Zatem wracając może do tej nierównowagi, mamy konsumenta, no a z drugiej strony instytucję finansową działającą zarobkowo, często z doświadczeniem na rynku międzybankowym i międzynarodowym, właściwie zawsze w tej sytuacji, bo jest to jednak biznes międzynarodowy. No i taką, która doskonale wie, co robi. Więc te jakby oczekiwania co do staranności, uczciwości, poziomu wyjaśnienia tak naprawdę klientowi, co kupujesz, jaką umowę zawierasz, z czym się to może wiązać, są wysokie wobec instytucji finansowej. I w tym kierunku zmierza jednak orzecznictwo unijne i także Sądu Najwyższego w Polsce, więc myślę, że tych pozwów będzie jeszcze więcej.
No dobrze, bardzo skomplikowane, szanse nierówne, bank jest po to, żeby zarabiać pieniądze, a nie nam pomagać. Na całym zachodnim świecie takie kredyty są niedozwolone. Dlaczego to jeszcze funkcjonuje w Polsce?
No w Polsce już nie funkcjonuje. Od 2017 roku mamy zakaz udzielania kredytów w walucie, w której nie uzyskujemy dochodów, w związku z tym już nie funkcjonuje. Natomiast rzeczywiście no, ta akcja wzmożona kredytowa, ten rok 2005 do 2008, mówi się o tym, że to było dawno, że no, dopiero weszliśmy do Unii, prawda, że sytuacja była inna. Ale jest dość ciekawy raport Najwyższej Izby Kontroli na ten temat, która tak przeanalizowała cały ten horyzont. No i zwracano uwagę na to, że przed tym rokiem 2005, bo kredyty walutowe pojawiły się na polskim rynku w 1996 roku, ale już w okresie 2002-2003 nadzór bankowy zwracał bankom uwagę, że uwaga, udzielacie kredytów nie informując klientów o ryzyku. Uwaga, klient nie ma możliwości zabezpieczenia się przed ryzykiem walutowym w taki sposób, jak ma bank. Bank może się zabezpieczać przed ryzykiem walutowym, przed ryzykiem stopy procentowej. Bank kupuje pieniądze po zupełnie innej cenie, tak? Bank kupuje walutę po innej cenie, bank jest zupełnie inaczej zabezpieczony, jeśli chodzi o właśnie rynek międzybankowy, więc nawet paradoksalnie wtedy, kiedy nam jest ciężko, bank i tak zarabia, więc ta nierównowaga jest ogromna. Do tego w 2006 roku pojawiła się pierwsza rekomendacja Komisji Nadzoru Finansowego, wtedy jeszcze bankowego, a tak zwana rekomendacja S, w którym już wtedy Komisja Nadzoru mówiła, trzeba klientom udzielać wyjątkowo szczegółowej informacji, jeśli chodzi o produkty walutowe.
Myślę, że banki przez pewien czas po prostu to bardzo mocno ignorowały. To troszkę tak jak potem w okresie 2000 bodajże chyba 14 już, takie doświadczenia obserwowaliśmy na polskim rynku z obowiązkiem informowania szczegółowego o kosztach kredytu konsumenckiego. W kuluarach bardzo często się mówiło o tym, że tak drukujemy tą tabelkę, dajemy klientowi do podpisu, prawda, najlepiej drobnym druczkiem, a czasami nawet tak między wierszami, żeby nawet nie spojrzał, nie tłumacząc mu niczego. Zawsze to jest też presja, no, czasu, tak, okoliczności.
Jaki jest koszt takiego pozwu?
No, koszt tego pozwu przy obecnych regulacjach jest stosunkowo niewysoki, zwłaszcza jeśli chodzi o postępowanie sądowe, dlatego że wpis przy sporach bankowych od pewnego czasu wynosi tylko 1000 zł, więc stąd też ta duża liczba pozwów na rynku, ponieważ klient musi zaangażować tylko 1000 zł na opłatę sądową. W związku z tym jest ona niewysoka. Oczywiście do tego dochodzi wynagrodzenie kancelarii w zależności od tego, jaka jest to wartość kredytu, jak przewidywany jest długi okres sporu ewentualnie. Wiadomo, zależy to też oczywiście od tego, czy będzie to kancelaria w takim mieście, czy w innym mieście. Więc te wynagrodzenia oczywiście będą różne, natomiast sam koszt sporu, tego zaangażowania, wpisu tak zwanego sądowego to jest 1000 zł.
Bardzo często banki wychodzą z propozycją ugody. Co wybrać w takiej sytuacji? Czy złożyć pozew do sądu, czy wybrać jednak tą ugodę?
No ja powiem tak, jako i profesor uczelni, i jednak adwokat z doświadczeniem muszę powiedzieć, że raczej nie podpisywać ugody, a przynajmniej nie przed konsultacją, tak? Dlatego, że obecnie proponowane ugody w większości na rynku to są ugody, w których to postąpienie ze strony banku jest wyjątkowo małe. To postąpienie na poziomie czasami 5% z punktu widzenia klienta, więc pochopnie ugody na pewno nie doradzałabym podpisywać. Myślę, że należy to ewidentnie konsultować. Natomiast ponieważ 98%, tak można szacować, właściwie tak się szacuje na rynku pozwów, jednak prowadzi do unieważnienia kredytu, no to jest to stanowczo bardziej korzystna opcja z punktu widzenia kredytobiorcy.
Rozmawiamy o tych kredytobiorcach frankowych, a co z tymi złotowymi?
No, to jest oczywiście nowy temat, który się pojawia na rynku. Nadzór bankowy szacuje, że mamy około na razie kilkudziesięciu pozwów dotyczących kredytów złotowych. No w tej chwili jest to temat, który jest taki troszeczkę nowy, ponieważ pojawia się koncepcja kwestionowania WIBOR-u jako tego głównego wyznacznika stopy procentowej. No ale temat istotny, bo jak wiadomo, w ciągu ostatniego półtora roku wzrost, jeśli chodzi o stopy procentowe, od 0,5 do ponad 6. I to oczywiście wpływa na wartość zobowiązań. Myślę, że najbardziej tych kredytobiorców, którzy kredyt wzięli półtora roku temu, tak? Czyli wtedy, kiedy te stopy procentowe były wyjątkowo niskie, no a w tej chwili ten wzrost powoduje, że raty, te obciążenia miesięczne czasami są dwukrotne. Takie pozwy się pojawiają. Właściwie wyroków prawomocnych nie ma, więc oczywiście trudno ocenić, w jaki sposób ewentualnie W jaki sposób ewentualnie będzie ta kwestia rozstrzygana. Na pewno można w tych pozwach dostrzec i w ogóle w tych kredytach dostrzec w ostatniej sytuacji dokładnie podobny zarzut, czyli brak rzetelnego poinformowania o ryzyku, brak symulacji długookresowych, kiedy banki udzielające zwłaszcza kredytów rok temu czy półtora roku temu doskonale wiedziały, że te stopy procentowe właściwie będą rosły i to już była taka trochę tajemnica Poliszynela, ale też no, były takie okresy, w których one wynosiły 6%, więc należało klientowi pokazywać właśnie taką symulację opartą na tym, że w latach 2000 takie właśnie stopy procentowe były, więc...
No ale też, pani profesor, wiele osób nie rozumie, ponieważ jak widzimy prezesa Glapińskiego, który wychodzi o 6%, 6,5%, no to wydawałoby się, że kredyty wzrosną o 6,5%, bo czasami też takie informacje słyszę, a tu nagle kredyty wzrastają o 100%.
Tak. Tak. <laughs> Dokładnie, tak. No, ponieważ stopa procentowa nie jest jedynym wyznacznikiem kosztu kredytu i wysokości raty kredytowej. W związku z tym oczywiście te skoki nie są dokładnie 6%, tak, jakbyśmy mogli oczekiwać i to jest kolosalna różnica. Tutaj zarzutów może być bardzo dużo, natomiast tu jest podstawowy problem tak naprawdę w tych pozwach, które ewentualnie mogą się pojawić, ponieważ w gro tak naprawdę tych kredytobiorców, którzy najbardziej czują problem, to są ci świeży kredytobiorcy złotówkowi, czyli sprzed roku, sprzed półtora roku, czy sprzed dwóch ewentualnie lat, czyli ci, którzy spłacili może raptem 1/10 tego kredytu. W przypadku unieważnienia takiego kredytu musimy pamiętać, i to tak samo zresztą jest przy kredytach frankowych, trzeba się będzie z bankiem rozliczyć. Ja oddaję kwotę pożyczonego kredytu. Jeśli wzięłam 300 tysięcy, muszę oddać 300 tysięcy. Bank oddaje moje wpłaty. Możemy się próbować ewentualnie rozliczyć. Jeżeli spłacamy kredyt frankowy 15-17 lat, no to rzeczywiście ta kwota praktycznie została wpłacona do banku, więc tutaj nie jest to obciążenie bieżące. W przypadku kogoś, kto półtora roku temu wziął kredyt w złotówce, no on po prostu będzie musiał być gotowy, żeby dzisiaj nagle oddać po takim procesie 300 tysięcy złotych. I myślę, że to będzie główny hamulec tak naprawdę dla tego typu kredytów. Myślę, że prędzej będziemy się tutaj spodziewać raczej takiej koncepcji, która się pojawiła już w niektórych pozwach, czyli próby wycięcia, nazwijmy to troszeczkę WIBOR-u jako wskaźnika kształtującego stopę procentową.
No ale zawsze coś będzie innego.
Rata będzie mniejsza, tak, i rata mogłaby być mniejsza i myślę, że w tym kierunku można by ewentualnie próbować takie pozwy prowadzić. W tym kierunku część pozwów pojawiła się na rynku. Zobaczymy, jakie będzie orzecznictwo.
Czyli co? Zanim podejmiemy decyzję, że składamy pozew do sądu, warto się skonsultować.
No warto się skonsultować, ponieważ powiem tak, no, z doświadczeń gro kredytów udzielanych w latach 2006-2008 było udzielanych z zastosowaniem takich właśnie umów, które ewidentnie mają w sobie postanowienia abuzywne, czyli te właśnie niedozwolone, na których się opiera pozwy frankowe i w których rzeczywiście ta informacja o ryzyku była bardzo słaba. Natomiast no, nie możemy powiedzieć, że na pewno 100% takich kredytów jest, więc trzeba oczywiście zwrócić na to uwagę, trzeba to przeanalizować, więc no, zawsze należałoby się skonsultować.
Dziękuję dzisiaj za rozmowę w studio i wyjaśnienie tematu.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że wiele osób zrozumiało i z pewnością skonsultuje, zanim pójdzie do sądu. Państwa i moim gościem dzisiaj w studio była profesor Ilona Kwiecień z Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.